Pani Urszula. Pani Urszula, proszę pokazać, jak pani podnosi lewą rękę do góry. Więcej nie da rady, tak? Jak długo to już jest u pani?
Mm. Yy, powiem panu cztery lata.
Cztery lata, tak? Dobrze, my dzisiaj popracujemy, żeby to się zmienić. Dobrze. Pani Urszula teraz jak na wojnie, co? Pani Urszula. Nie strzelać, tak?
Nie, jeszcze no.
Nie strzelać. Już dwie ręce podnoszę, bo, bo, bo my pani Urszuli pokazali dzisiaj broń, ona od razu podniosła rękę. Co, pani Urszula? Chce żyć chyba, co?
Tak.
<laughs> Ale dobra, bez żartów. E, Urszula, był wypadek, cztery lata nie podnosiła ręce, tak?
Tak, lewej, lewej ręki.
Lewe ręce, tak, lewe ręki nie podnosiłaś. No powiedz, no powiedz uczucie, jak ono, kiedy teraz lewa ręka podnosi, jak, jak się czuć, kiedy ta ręka zaczęła pracować? Jakie jest uczucie?
Dobrze. Dobrze.
I chyba lepiej jest, kiedy ona się podnosi, co?
Tak.
Urszula? Na...
No trosz, trochę jakby powiedzieć, tu jeszcze tak jakby hamuje.
Aha.
No, no nie chcę tak, tak sztywno.
Ale, ale my widzimy, że ręce jednakowo podnosisz. Nie ma, nie ma różnicy tak, że możesz złożyć ich razem tam.
Tak?
O właśnie, widzisz? Nie ma, nie ma tak, że lewa słabsza, nawet ja powiedział, że prawa jest e, słabiej, słabiej, tak.
Słabsza.
Nie czujesz tego?
No powiem, że mi się wydaje, że ta prawo jest troszeczkę mocniejsza, albo że tu, tu jeszcze mam taki jakiś ucisk, że nie wiem, jak to powiedzieć.
Mhm.
No, teraz muszę...
Ale Urszula, czy mogła ty uwierzyć, że za jedną wizytę można było to zrobić, gdzie cztery lata ręka się nie podnosiła?
Mm.
Czy mogła w to uwierzyć?
<laughs> No, gdzie uwierzyć? No. <laughs>
Dobrze, my widzimy, że ty jesteś zadowolona, szczęśliwa. Ty teraz... Możemy cię muzyku włączyć? Może potańczysz nam? Dziękuję ci bardzo, że dzielisz się tym filmikiem. Można tańczyć jak najbardziej. Dziękuję bardzo.